Mi się przypomniało, że to mają być vlogi, a nie jakieś tam raporty z dnia, więc mamy taką poranny zestaw. Yerbka, omega trzy, D trzy plus K dwa i kreatinium. A tu się robi omlecik na śniadanie. Dwa jajka, trochę mleka i półtorej miarki białka, zero mąki i innych cudów. Korzystając z okazji, że mam przerwę w pracy, pokażę Wam coś, co wczoraj wleciało. Jest to but trekkingowy w góry. Trochę nie wy-, znaczy tu wygląda, ale wygląda trochę bardziej jak but do biegania. E, no bo taka jest koncepcja tych nowych butów, y, turystycznych. Oczywiście tutaj nie mówimy o jakimś chodzeniu na Everest czy wysokie góry, tylko raczej Polska, Tatry, Słowacja, takie rzeczy, nie? E, I takie niskie buty to jest ogólnie game changer dla mnie. To znaczy się, ja od zawsze chodzę w niskich butach w góry. E, mam jedną parę wysokich, ale to mam taką parę na jesień, zima, na chlupę, takie wiecie, traktory, nie? Na chodzenie po takim właśnie gównie. A na lato, no to chodzę w niskich butach. Tam mi się kiedyś zdarzyło iść w wysokich, bo, no bo niskie były w złym stanie, nie? No ale to jest model, y, to jest marka Hoka i model to jest Anacapa dwa z Goretexem. To niby nie są buty na lato, bo są trochę za ciepłe, ale, ale zobaczymy, jak się spiszą. E, miałem problem z rozmiarem, bo zamówiłem dwa i w jednym rozmiarze y, mam dwie różne stopy ogólnie i dużym palcem gdzieś tu haczyłem, a lewa stopa była całkiem ok. W prawej stopie haczyłem, a lewa była ok. No i kurczę, wziąłem, zostawię sobie chyba ten większy rozmiar jeszcze, go przymierzę kilka razy, ale no to taki trend, nie? Że niskie buty po prostu takie bardziej do biegania. Ogólnie to nie są typowo buty do biegania, bo, Ana, bo Hoka ma taki, chyba to się nazywa Speedgoat, model do biegania. To są takie do chodzenia, nie? W teorii. No ale tu jest właśnie gruba ta podeszwa, ona jest dosyć miękka. Ja nawet mogę ją tak w rękach ścisnąć, tego chyba nie widać na kamerze. No mniejsza. E, więc będzie na pewno test tych butów w terenie i porównania, porównanie ich do moich starych butów. E, I są dość lekkie, bo one ważą czterysta gramów za sztukę, nie? Czyli to jest dość mało, no bo normalnie buty turystyczne, takie wysokie i takie wiecie, skóra i tak dalej ważą dużo więcej, no a tu mamy Gorę, mamy Vibram, podobno całkiem spoko to oddycha, więc no, przekonam się i zobaczę. Może nawet będą git na początek na ściance, chociaż nie wiem, raczej nie.
No ale zobaczymy, pochodzimy, dam znać. Elo. Dobra, to już jest czas na siłownię. Dzisiaj miałem test maksów swojego przysiadu. Ja ogólnie nie trenuję trójboju, tylko trenuję pod rower enduro i pod ogólną wytrzymałość taką jakby ciała. To znaczy, że nie ćwiczę jakby pikowania tego jednego ciężaru, tylko ogólnie się wzmacniam. Już tutaj mam rekord, bo tutaj jest sto dwadzieścia kilo, a mój poprzedni to było sto piętnaście, więc już jest dobrze. I tutaj będzie fail, to jest sto trzydzieści. Trochę się przestraszyłem tego ciężaru i po prostu odpuściłem. Myślę, że jakbym częściej pikował, to by się udało to zrobić.
Jeszcze raz zrobić, żeby to było do zrobienia.
No ale niestety, podjąłem decyzję, że idę na sto dwadzieścia pięć. No tutaj już z lekką taką mikrowalką poszło. I chciałem jeszcze zrobić sto dwadzieścia siedem i pół. No ale tu już zabrakło chęci, bo tak naprawdę siła była, była walka, ale zabrakło chęci i no już odpuściłem niestety. Czasami tak bywa w życiu. Także sto dwadzieścia pięć moje.